Masz to i baw się!
Mama chciała się ze mną spotkać. Nie może czekać. Świetne miejsce, żeby się przebrać.
To dużo znaczy dla społeczności. Bardzo dziękuję za wsparcie. Dobrze. Pozdrawiam. Miles.
Hejka.
Chodź, usiądź. <laughs> Chciałam porozmawiać. Co u ciebie słychać? Wszystko gra?
Spoko. Wszystko git. Dobra. Po prostu sporo się dzieje. Jest masa roboty w mieście. Martwię się podaniem na studia. Pete ma sporo na głowie. A Lee... Lee wciąż tam jest. Nie męczy cię to?
Oczywiście, że męczy. Ale chcę, żeby tej społeczności żyło się lepiej. Muszę zapomnieć o wszystkim, co mi nie służy. Skupić się na przyszłości, a nie przeszłości. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Tak. Ale Lee? Nie mogę mu odpuścić.
Angela, oddzwonię do ciebie. Jak możesz być zamknięta? Masz klucz. O, nie, rozumiem, że to pilne. A, wykonam kilka telefonów. Dobra.
Mamo, może pójdę i...
Nie mówiłeś przed chwilą, jak jesteś zajęty?
Tak, ale zawsze mam czas dla swoich.
<laughs>
Dobra, mamo. Dokąd mam iść?
Centrum Kultury Harlemu, róg 116 i konwent. To moja przyjaciółka Angela. Jest kustoszką i chce oprowadzić potencjalnego darczyńcę, ale system bezpieczeństwa ją odciął.
Ups, niezręcznie.
Angela zdobyła eksponaty na nową wystawę muzyczną, ale finansowanie przepadło. Jeśli ten darczyńca nie pokryje kosztów, muzeum czeka zamknięcie.
Postaram się jej pomóc.
Dobrze wiecie, że chciałbym zachować dziedzictwo muzyczne tej społeczności. Ale jak mogę przekazać eksponaty muzeum, w którym zabezpieczenia nie działają?
Darren, rozumiem twoje obawy, ale zapewniam, że to muzeum będzie...
Spider-Man?
O! Dzięki Bogu! System nas odciął i zupełnie na nic nie reaguje.
Może uda mi się to sprawdzić. Muszę znaleźć panel kontrolny. Zgadzam się w pełni. No i jest, panel kontrolny. Przekaźniki są przeciążone. Muszę dostać się jakoś do środka. Załatajmy to. Ktoś musi pomóc Angeli. Chyba doszło do jakiegoś skoku napięcia. A to kto?
Alarm się nie uruchomi. MP wywaliło cały system. Jesteśmy tu sami. Wyłammy tylko tę kłódkę i jesteśmy.
Więc to dlatego Angela nie mogła wejść. Muszę zresetować system, żeby się tam dostać i ich powstrzymać. Przekaźnik bezpieczeństwa. Spróbujmy go otworzyć. Nie najgorzej. Naprawa zajmie chwilkę. Jest! Ale system wciąż leży. Muszę znaleźć pozostałe skrzynki.
Hej, Miles. Sprawdziłem we wszystkich domach Fist. Nikt nie widział Martina Lee.
Dzięki. Że też pozwoliłem mu uciec, skoro mogłem... No wiesz.
Co mogłeś?
Upewnić się, że nikogo nie skrzywdzi.
No tak. Ale bez obaw, szukam dalej.
Podążaj za przewodami. Chyba trzymają tu coś cennego. Ci goście to zawodowcy. Pora to uruchomić. Nieźle, ale system wciąż leży. Pewnie jest tego więcej.
Saksofon i bęben są już w aucie, tak? Tak, ale mamy czas. I sporo miejsca w autach.
Muszę ich ominąć, nie dając się zauważyć. A może by tak zmyłka w tonacji C.
Co to było?
Muszę uważać, żeby nie rzucać się tu w oczy.
Weź się w garść, Sam. Tylko mi tu nie pękaj. Dasz radę.
Kolejny szyb nad tym gościem.
Co tam? Ej, da! Lepiej, żebyś to był ty.
Miles, wszystko dobrze?
Wystąpił mały problem, ale radzę sobie.
Skoro tam jesteś, sprawdź kilka instrumentów. Przygotujesz się do studiów.
Mamo, ja idę w technologię. Będę korzystał z komputera.
Muzyka zaczyna się od człowieka, jego instrumentu i duszy. Kiedy miksujesz lub samplujesz, musisz się wsłuchać i wydobyć tę duszę. Komputery tego nie potrafią.
Wiesz, że mówisz teraz jak staruszka.
Ale mądra staruszka.
Ale super. Okej. Sygnał jest silniejszy. Został jeszcze jeden przekaźnik do uruchomienia. O, w mordę. Muszę się przedostać na drugą stronę.
Ile mamy czasu? Kilka minut. Bierz resztę rzeczy i przygotuj się na załadunek. Dobra. Ktoś się tu rozbija?
Kto na czymś gra? Kto to?
Muszę włączyć ostatni przekaźnik i pójść do strefy załadunku. Nie pozwolę, żeby uszło im to na sucho.
Co do...
Koniec! Zrywać się!
Dobra robota, Spider-Bocie. Teraz moja kolej.
Spidermanie, drzwi są w końcu otwarte, ale zaginęło trochę rzeczy.
Wszystko jest w strefie załadunku i już tam zostanie.
Zwijamy się! Szybko! Jazda, jazda! Że to będzie łatwe! Nieważne! Załatw go!
Powiedz szefowi, żeby dał temu miastu spokój!
Strzelec pod ostrzałem!
Zatrzymajcie go! Za godzinę widzimy się na miejscu.
Nie dziś. Muszę zatrzymać te auta! Muszę się skupić na jednym. Oddajcie się! I tak nie uciekniecie!
Czymkolwiek! Masz to i baw się!
Funky Drummer.
Mają eksponaty z jednego auta? Ale wtopa. Wybacz, Angelo. To przekreśla wszystko.
No i żegnaj, wielki darczyńco.
Wciąż trwa zbieranie funduszy?
Jeśli nie znajdziemy drugiej ciężarówki, nie będzie wystawy. A bez wystawy nie będzie gali. A bez gali muzeum czeka zamknięcie.
Nie dojdzie do tego. Słowo. Masz.
O, to należy do Clyde'a Stubblefielda. Prawdziwego funky drummera. <laughs> Masz pojęcie, jak często był samplowany? <laughs> Nie da się go przecenić. Wpłynął na funky hip-hop. <laughs> Dziękuję.
Nie martw się, znajdę resztę eksponatów.
Dziękuję.
Zadzwonię do Pita.
Hej, stary, masz chwilę?
Pewnie. Poczekaj, stary dzwoni. Muszę odebrać. Złapiemy się później?
O, jasne, spoko, nara.
Hej, Pete. Jestem Fen. Po doktorze na razie ani śladu. Przydałaby mi się druga para oczu. Już pędzę. MJ się do ciebie odzywała? Mówiłeś, że do niego jedzie, tak? Na razie cisza. Miała dać znać, jak będzie na miejscu. Miejmy nadzieję, że zrobił sobie wolne. Tak, na pewno. Sprawdzę w naszym biurze i przyjdź jak najszybciej.
O, mama zostawiła wiadomość!
Miles, w sprawie skradzionych eksponatów. Poszłam na parking policyjny i spisałam z ciężarówki stary numer telefonu. To może być jakiś trop. Spotkamy się w parku przy moim biurze? Stawiam bułę z mięsem i serem.
Każda poszlaka jest dobra. Jeśli nie znajdziemy tej ciężarówki, muzeum będzie musiało się zamknąć. Plus buła z serem zawsze git.
Czołem! Dzisiaj mam dla was naprawdę wyjątkowy odcinek. Porozmawia ze mną niesamowita, wyjątkowa radna Rio Morales. A trudno o lepsze źródło wieści z Harlemu. Świetnie znów cię móc gościć, Rio.
Mnie również miło, Daniko.
Dobrze, zacznijmy od tego, że w Harlemie ponoć doszło do napadu.
Niestety, ale Centrum Kultury Harlemu posiada eksponaty prężnie działających muzyków z mniejszości. Najlepiej oddamy im cześć, działając równie prężnie. Staniemy na nogi.
Optymistyczne podejście. Podoba mi się. I ponoć pojawił się Spider-Man.
Co mogę rzec? Złodzieje dzieł sztuki nie spodziewają się podróbek. Ani Spidermana. A mogli się do tej pory nauczyć.
<laughs> Prawda? Czyli faktycznie pojawił się Spider-Man. Świetnie! Myślisz, że jest przystojny?
Tak mówią.
Cóż, Nowy Jork nie byłby bez niego tym samym miastem. Dzięki, Rio. Podziękujmy Rio Morales, że zgodziła się poświęcić nam czas. Na koniec jakaś rada dla słuchaczy?
Jeśli potrzebujecie pomocy, poproście o nią. Nikt was za to nie osądzi. Słowo.
Super! <laughs> Nie wymyśliłabym nic lepszego. Z mocą!